Oh, American dream.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kenda Football TV. Dzisiaj mam konkurs dla moich widzów, którzy grają w Dogefut 20. Dogefut 20 to ogólnie bardzo popularna gra w Polsce. Jeśli chodzi o piłkę nożną, czyli drafty, takie tam, wiecie, rynek transferowy, wymiany się kartami, tryby, ogólnie takie tryby online i offline związane z piłką nożną. No i dzisiaj, jeśli chodzi o tego Dogefut 20, mam dla Was mega konkurs, przynajmniej dla mnie to jest mega konkurs, bo jeśli miałbym brać udział w takim konkursie, to wziąłbym go, no, kurwa, na pewno bym wziął ten udział. Mam do Was takie nagrody, jak widzicie na ekranie, czyli Maradona, Maradona 99, Pele 99, trzech Carvajali 99, no i jeszcze Zidane 97. Na tym Zidanie możecie bardzo dużo zrobić. On jest warty prawie 100 milionów na rynku. Macie jeszcze tutaj Messiego 97 i Jaszyna 95. No i żeby nie było tak kurwa, jak to powiedzieć? Czekajcie. Żeby nie było tak skromnie, bo dla niektórych to pewnie będzie skromnie, bo ludzie mają takie karty i tyle hajsu, nie? Mają po miliardy. No to dorzucę wam jeszcze 300 milionów. Czyli konkurs jest bardzo fajny, bo... Czyli powtórzę jeszcze raz nagrody. Maradona 99, Pele 99, trzech Carvajali 99, Zidane 97, Messi 97 oraz Jaszyn 95 i 300 milionów. Zasady konkursu są proste. Trzeba zasubskrybować mój kanał, napisać komentarz, a w komentarzu mam dla was taki quiz, można powiedzieć. Kto, słuchajcie uważnie, bo dobra, powtórzę nawet 3 razy. Kto wygrał Euro 2016? Chodzi mi o to, jaka reprezentacja, bo kluby nie grają. Kto wygrał Euro 2016 z reprezentacji? I ostatni raz powtórzę, kto wygrał Euro 2016? No wiecie, tam są tylko same reprezentacje, czyli jaka reprezentacja wygrała Euro 2016 w piłce nożnej?
Czyli tak, trzeba zasubskrybować mój kanał, napisać, kto wygrał Euro 2016 w piłce nożnej. No i jeśli, a jeszcze jest jedna zasada. Jeśli komentarz będzie edytowany, podkreślam edytowany, a to widać od razu, to nie, ten komentarz nie bierze udziału w konkursie, więc nie róbcie głupstw. Warto napisać jeden komentarz, troszkę się postarać. <laughs> Oczywiście zasubskrybować mój kanał, zostawić ten komentarz. A to co, trzymajcie się. Wyniki konkursu pojawią się może dzisiaj. Macie czas do dzisiaj, do 20. Do dzisiaj do 20 macie czas. Trzymajcie się, no i cześć. Powodzenia wszystkim życzę. Nara.